Cześć, witam Was już w moim trzecim unboxingu. Dzisiaj mamy poniedziałek 9 lipca 2012 roku. Co prawda nie dostałem dzisiaj żadnej przesyłki, ale jak niektórzy może wiedzą, był organizowany konkurs na Facebooku. Trzeba było odpowiedzieć na trzy proste pytania, po czym wydrukować kupon i z tym kuponem przejść się do najbliższej drogerii sieci sklepów Rossmann. No ja się z takim kuponem przeszłem i wymieniłem go w kasie na taką oto próbkę nowej pasty do zębów Colgate Total. Taka oto próbka, może ją tutaj rozpakuję i pokażę Wam, co jest w środku. A jest w środku taka oto tubka tej pasty 25 ml. Zachęcam do udziału w konkursie wakacyjnym organizowanym na forum Darmówki EU. No i to wszystko. Pozdrawiam całe forum. Cześć, na razie.